Crazy. I'm crazy, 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 crazy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. W kolejnych odcinkach zagrajmy w Bioshock jeden. Witam moich widzów w ten e, jakże bardzo gorący lipcowy poranek, gdzie temperatura sięga już prawie czterdziestu stopni. I każdy stara się tylko tutaj znaleźć choć chwilę odpoczynku. No ja postanowiłem, że może jednak spróbuję nagrać pomimo tych wielkich upałów. I mam nadzieję, że nie ugotuję się w domu, gdzie teraz chyba mam dwadzieścia sześć stopni nawet. Hmm, nie wiem, czy trochę nie za głośno jest gra. Przepraszam was bardzo. Spróbujemy może tak.
Julie, my dear, I am trying to run a business here. You want to spend time with my honeybees? Well, I'm gonna have to start charging you for the pleasure. If I come out one more time and find you lolling out there amongst my hives, I'm grabbing my shotgun. As to your question, yes, my days in beekeeping school are a blur. But I do seem to remember something about that enzyme you keep blabbing on about.
What makes something like me like me? I look at children all day long, and never do I see the blueprint of sin.
Uuu, dużo się dzieje.
I could blame the Germans, but in truth I did not find tormentors in the prison camp, but kindred spirits. The children I brutalized have awoken something inside that for most is beautiful and natural, but in me is an abomination. My maternal instinct.
Dobrze, udało się jakoś. I przy okazji złapałem całkiem niezłe znaleziska. Udało mi się Houdiniego chwycić. Houdini zabił sam siebie praktycznie walcząc z pułapką, z wieżyczką. Słyszę kamerę w oddali. Mam, żywię taką cichą nadzieję, że jednak tym razem uda mi się yy, nie zaliczyć takiej wpadki, jak zrobiłem to ostatnio. Na ostatnich, na ostatnich moich nagraniach. Sprężenie Ewy. Uzyska więcej Ewy z każdej apteczki dzięki yy, nowemu sprężeniu Ewy dwa.
W porządku. Dziękuję bardzo. Tutaj za rzeczy. Dystrybutor. To jest po włamaniu. Eee, elektryczny śrut. No teraz e, muszę was przeprosić, bo będę niestety trochę gorzej e, rozczytywał e, napisy i ogólnie wszystko, co w grze jest, bo jestem teraz na innym fotelu, po prostu moje krzesło od, e, od biurka nie nadaje się w tej chwili do użytku. Za bardzo, za bardzo moje cztery litery tutaj się gotują. Niestety. Wektor Łazarza? A, to wytworzę tutaj, rozumiem. Patrzę, że coś znajome to jest. <laughs> Więc muszę tu po całym targu się przejść i pozbierać właśnie różne składniki. Słyszę kamerę. Porobię zdjęcia, ale widzę, że w, w tle ładna funky music leci. Boogie Woogie Dance. A, to on bota ma. A gdzie jest kamera? Tutaj. Już, e, szczerze nawet nie pamiętam, e, czemu już robiłem zdjęcie, a czemu nie. Chyba te najgorsze genofagi. E, naj, naj, te najbardziej pierwsze już mam jakby sfotografowane i zbadane na maksa. Resztę chyba jeszcze nie. Krucho trochę z nabojami. Bym cię może podpalił, wiesz? Twojego kolegę bota to bym zabił. Chyba po nim. Ej, chyba tak. Jeszcze wybuchł mi w twarz. Zemsta robota. I kamera jeszcze działa. Już nie. Trochę krucho z tą amunicją.
The children, with their very long names, their tuneless songs, their ghastly errands, ghoulish Frankenstein fathers. But we've all placed our hand on the great chain of endeavor. My hand is on it, Fontaine's is on it. We all pull it and are pulled by it. Yes, these children are an abomination. But it is not my hand alone on the chain that created them. No. Their little fingers were right there, next to mine.
Amunicję wszelkiego różnego rodzaju e, mam w nadmiarze chyba. Albo przynajmniej w jakiejś dużej ilości. No sześćdziesiąt z tych mam, dwadzieścia jeden śrutu elektrycznego. To ja zawsze mam takie... Uuu. Dobra, może poczekam, aż się powybijałem sami. W ogóle jak... A, jedna jest tylko, tylko ta. Dalej, bo, bo, ponczuszku, bąbelku. Bij się z nimi. Osłaniaj siostrzyczkę, ja to później wykorzystam. Bo one... A nie, bo one ją odprowadzi po jakimś czasie. Spróbujemy. Jakie są e, siedem granatów e, w porządku. Mam tu chyba jeszcze... Mam elektryczny śrut i amunicję przeciwpiechotną. Tylko ja szczerze powiedziawszy nie mam zielonego pojęcia, co jest na niego dobre. Houdini, e, liczę na ciebie. O dobrze, trochę obrażeń mu zadałeś. Dawaj, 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 dawaj. Ja się przyjrzę. Tam jest kamera jakaś? Ja się przyjrzę, jak tutaj się, próbują się nawzajem powybijać. A później skorzystam z okazji i, i zagarnę siostrzyczkę, jak tata będzie miał mało życia. Już go zabił? Houdini, liczyłem na ciebie. Adam. Cicho, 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 cicho. Nie, ja, nie, ja tylko sprawdzałem. Ja tylko sprawdzałem. Cii, cii, cicho. No diabła, co by mu to zrobić? Porażenie na niego działa w ogóle? Szczerze, telekineza byłaby niezła. Przy walce z nim, jeśli granatami oczywiście by rzucał. Dobra, jedziemy. E, nie taki zły elektryczny śrut. Oj, niepotrzebnie apteczkę użyłem. O, ja głupi. Chodź tu. Bubbles! Kurczę. Nie mogę tych min wziąć. O, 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 o. Strzelaj tamto! Dobre. Prawie zginąłem. Ostra akcja, nie wiem, co się dzieje. Pal się, ponczuszku. Panie Bubbles. <laughs> A mi wpakował w tyłek parę naboi.
Dawaj, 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 przoduj! Jest! No. Przy minimalnych stratach, jeśli chodzi o, o życie. Dawaj, chodź tu do mnie. Chodź do mnie, brzydalu, pozwól się uratować.
Thank you. Thank you.
Chciałem tu wejść. Najlepsza decyzja w moim życiu. Eee, przyjrzyjmy się, co mogę zrobić. Tutaj jeszcze nie byłem w tym miejscu, nie przeszukałem. Kolejny łuszatek? No teraz to już bym chyba tam poszedł tylko po kasę albo ewentualnie jakieś składniki. Kamera? Jeszcze jeden. A na co on czeka? Siostry już nie ma, będzie sobie tylko chodził. Eee, ten to może mi się przydać. Tego można wykorzystać.
I'm good enough. Mom?
A ty gdzie jesteś?
Mom? Is that you?
Nie.
It's my life!
Tutaj. Tutaj byłeś. To nie byłem ja.
Mine! Are you trying to make this difficult for me?
Niech ja znajdę tego papcie.
In the theater, a woman gets used to attention.
Siostra? Dobra, zmieni, czas zmienić jakoś bronię. Eee, i błyskawica, dobra.
I heard that.
Nobody lays a hand on me!
Ej, tato, tato, tato! No weź się, tato.
I'll chase you then!
Kurczę, mi tam nie idzie.
Judge me! Are you?
Gdzie? Szarża! A mam jeszcze jedno załadowanie, okej. Tak mnie dziwi, że oni strzeli w tatę, a on nawet nic nie sobie z tego nie robił, like a boss. Jest blisko. Ale to wszystko przez moje słabe umiejętności grania w Bioshocka.
No way, Jim. It's not safe.
Kodzik.
Haven't you heard? Atlas's bandits are everywhere.
Mogę się włamać. O, naboje, naboje. To jest.
Nie no, boję się mu w drogę wchodzić. On tak szuka siostry. Gdzie jesteś?
Why have you forsaken me?
Gdzie jesteś ty, mała dzicinko? Hmm. Dziwny pułapkę, ale przecież nic nie ma. Spróbujemy się włamać. No, może być ciężko. Tego się nie da ruszać, tak? W porządku. Nie wiem, czy tak nie przyspiesza przepływu. Byłoby źle. Eee, którędy teraz tu? O, do diabła. O, do diabła. Eee, nie tak, tak. Teraz w górę. I w... Nie ma tego skrętu. <laughs> No serio? Nie ma. To ja nie mogę przesuwać. Nie jest! W ostatniej chwili zauważyłem, jaki ja ślepy. <laughs> Jaki ja ślepy byłem, cały czas było, ja nie widziałem.
For mammon, and what did it get me?
Ładnie, ładnie. Dobry zestaw. Dobry, dobry. Wreszcie czymś można postrzelać.
I observe all his commandments. Observe all his commandments. I observe all his commandments.
Takie rzeczy to ja, ty ja tylko potrafię odwalić. Mieć na widoku i, i nie zauważyć. E, coś tam się... O, cześć!
I wore it for you, for heretic!
Chodź tu. <laughs> Eee, to było dobre. Akcja miesiąca. Dobre genofagi wpadają w pułapki. Jest jedna z siedmiu. Czy woda destylowana leży w określonych miejscach? Bo tak to będę musiał przeszukać cały, to, cały ten targ. Wytwórca. Autohakera mogę zrobić. Czemu nie? A czy, zaraz, chwilę. Nie, to są specjalne rzeczy, dobra.
Autohakery. Na razie tyle. Dzięki temu mogę jeszcze amunicję sobie wytworzyć, czemu by nie? Jak mi naprawdę będzie brakowało, trzeba będzie chyba na tym polegać. A tymczasem nie muszę się przejmować tak bardzo. Tatuś martwy? Tato, kto ci to zrobił? Weź powiedz, a zaraz się zemszczę. O, ktoś chyba z tatą próbuje się bawić.
One of the children came and sat in my lap.
Słyszę, że zabawa jest przednia.
I push her off. I shout, "Get away from me!" I can see the Adam oozing out of the corner of her mouth is thick and green. Her filthy hair hanging in her face, dirty clothes, and <sighs> that dead glow in her eye. I feel hatred like I never felt before. In my chest, bitter, burning fury. I can barely breathe. And suddenly I know it is not this child I hate.
On my walk today, I had my first encounter with a pair of them. He, a lumbering palooka in a foul-smelling diving suit, and she, an unwashed moppet in a filthy pink smock. Her pallor was off, green and morbid. And there was a rather unpleasant aspect to her demeanor, as if she were in an altogether different place than the rest of us. I understand the need for such creatures. I just wish they could make them more presentable.
Niestety. Niestety widok taty i siostrzyczki nie należy do najprzyjemniejszych. Tato, bij go! Broń mnie, tato! Od czegoś tu jesteś. Dobry. Dobry tata. Love you, papo. Słuchanie nagrań e, tutaj w Bioshocku jeden, a także w... podejrzewam, że w każdych następnych Bioshockach. Dwójkę nie grałem, to nie mogę stwierdzić. E, wprowadza w klimat bardzo tych miast. Co tu tak naprawdę się działo i jak bardzo zdegenerowane jest to społeczeństwo. Było w zasadzie, bo już teraz to już dogorewa. Automaty.
Apteczki. E, niby mógłbym sobie złapać, zaraz zobaczymy. O, bardzo duży poziom, trudne włamanie, tak? No to by wychodziło. Autohaker jest załatwione. W porządku. Na razie tak. Nie mogę przeholowywać się z, z zakupami, bo ostatnio to zmarnowałem kupę kasy przez to, że, że nawet się nie włamałem. Wieżyczka? A, byłem tu. Ha, zrobiłem kółko. Oj, ta, tacie się baterie wyczerpują. Miga. Trzeba go naładować zaraz. Albo czy będę marnował Ewę? Specjalnie, żeby mieć takiego ochroniarza. Wiem, że dobry, ale... No to już nie, nie jest długowieczny. Chwila na górę, tak? Bo tu już wszędzie byłem. Tu byłem, tu byłem, tam na pewno byłem. Tu nie ma żadnego innego przejścia? Nie. No i tam jest droga na górę. Tutaj. Te przejścia. Jeszcze posprawdzam, bo... Nie, tylko to jedno ciało pominąłem. Prawie bym nie zauważył. Klisza. I cykamy. La fotografo paparazzi. Mało, że daje tych, tych punktów nauki.